Witajcie, zapraszam na rozkład dla bliźniąt na lipiec, o miłości oczywiście. Rozkład ogólny, nie dla każdego, nie wszystko. No, wy to wiecie oczywiście, mam nadzieję, ale nie bierzemy niczego na siłę. To nie może rezonować z każdym, oczywiście wiemy to. A w imię najwyższego dobra dla wszystkich te informacje, co tutaj w tej miłości. Karty nie są wyrocznią, pamiętajmy o tym. To nie jest tak, że one wyrokują, że tak musi być, tak jest i będzie, bo tak karty pokazały. Bo to my sami jesteśmy odpowiedzialni za to, co myślimy, co robimy, jakie mamy postawy, jakie energie w sobie. Także tutaj wszystko to nasze działania, nasze decyzje są najważniejsze. Król i królowa w jakichś tutaj są takich tarapatach, w konflikcie. No nie wiadomo, o co chodzi. Oni tak dosłownie wyrwani oboje z jakichś dwóch różnych miejsc i takie, no trochę tutaj różne postawy reprezentują sobą. Ale jest ciężko, jest trudno, jest jakiś moment, że trzeba wziąć i odwalić tą robotę, żeby tutaj poprawić sytuację, bo tak, dużo się nazbierało i ta codzienność, te wszystkie sprawy, dom, praca, to no nie, no ja już mam tego dosyć, mówi. Dosyć przemęczony, jakby ciągle ciężej, ciągle trudniej. I przychodzi czas, kiedy to wszystko już jakby tak się nagromadziło tutaj temu człowiekowi, że on mówi, nie no dosyć, dosyć tego, mam zmiana. No i zaczyna się zmieniać, zaczyna być taka sytuacja, tak jakiś przełom tutaj się zadziewa w waszym życiu, bo ten brak równowagi, który był do tej pory, to jest męczący. On tutaj powoduje, że coś jest niezdrowe, no bo tak ja ciągle daję, nic nie dostaję, ty dajesz za mało, no i takie są nieprzyjemne jakieś energie. Ale co? Pewne sprawy przyspieszą, pewne sprawy zaskoczą i tutaj możecie sami być zdziwieni, jak to się nagle rozkręci, rozegra, bo ty, człowieku, tym wszystkim taki obciążony, mówisz sobie dość i też przychodzi taki etap, kiedy podejmujesz decyzję, podejmujesz to wyzwanie Bo chcesz zmienić swoje życie. I tak, wyciągasz ten miecz, mówisz, nie, ja tu posprzątam. Odcinam zupełnie to, co mi nie służy, to, co jest dla mnie niezdrowe. Wychodzę z tego etapu bardzo szybko. I to powiem tak, ten brak równowagi powoduje, że człowiekowi może w pewnym momencie decyzja zaświtać nagle, że ja tak idę, wlekę coś za sobą, dosłownie, no tak się tym umordowany taki jestem, ale tu w ułamku sekundy dosłownie strzał do głowy, nie, no ale po co mi to, na co mi to wszystko, mam tego dosyć, bo co ja z tego mam? Koniec, robię czystki, robię porządek, bo się tutaj zawziął. Koniec dostępu, zabraniam tutaj dostępu do mnie, robię taką izolację, odsuwam się gdzieś, tutaj się barykaduję, teraz to będę dbać o siebie. Jedna osoba tak robi, jedna ze stron, bo tutaj już zmęczona tym wszystkim. I to jest dobre, bo to mi daje do myślenia czas i taką przestrzeń w głowie i wreszcie poczuję ulgę, wreszcie będę tutaj potrafił gdzieś się odsunąć i pomyśleć, poszukać nadziei, poszukać rozwiązania i poszukać jakiegoś wyjścia z tej sytuacji, żeby na spokojnie, po cichu sam. No i ten człowieczek się tak oddala. No i on sobie zaczyna nad tym wszystkim rozmyślać bardzo głęboko, ale tutaj też pojawia się osoba, bo w tej waszej takiej medytacji może, takiej życiowej, teraz taki okres, że ja sobie to odsunę się, przemyślę i tak dalej. Wyciszę się po prostu sam w sobie. No to nagle mi się tu pojawia taka inwestycja życiowa, no wartościowa taka duszyczka przychodzi. No i fajna jest, no i ta duszyczka, ona przynosi fajne energie ze sobą i tutaj znowu zaczyna być jakiś taki, coś daje nadzieję, coś zaczyna rosnąć, zaczyna się budować, zaczyna się robić zielono, kolorowo, bardzo przyjemnie, bardzo pozytywnie. Także jeśli gdzieś tam miałam jakiegoś człowieka, który no tak mnie zmęczył, no to nie, to albo on się odcina, albo ja się odcinam, ale to wychodzi na dobre, bo moje życie wreszcie ma się zazielenić. Ja mam być tutaj taka szczęśliwa, taka kwitnąca, taka opływająca we wszystkim. Królowa idzie po rozum do głowy i ona sobie tak tutaj posprząta w swoim życiu też, ale również pojawia się w tym życiu osoba wreszcie, na której tak można się zeprzeć, można na niej zaufać, można na nią liczyć. No. I radą tutaj jest, abyś przetrzymał jakiś trudny okres, abyś ruszył ostro do przodu i też nie czekaj z czymś, jak coś chcesz zrobić, nad czymś myślisz, to wciśnij gaz i dawaj do przodu. Staraj się uprowadzić to wszystko według tego, jak ty chcesz, według siebie, posłuchaj siebie i krocz swoim torem, tak jakby ty kreuj to swoje życie, ten swój los według swojego życzenia, ale nie odpuszczaj czemuś, dosłownie, bo coś masz w zasięgu ręki, bo możesz coś zmanifestować, możesz coś przyspieszyć, zadziałać ostro. Tutaj jest potrzebna jakaś ostra reakcja, nagła, szybka, spontaniczna z twojej strony w jakiejś sytuacji, gdzie ty czemuś możesz zapobiec, coś sobie tak wyprowadzić, jak ty sobie tego życzysz. A królowa tutaj swoim blaskiem, no to ona tak przyćmiła tego jakiegoś zimnego pana, z którym ona tam miała jakieś może problemy w przeszłości, jakieś coś. I tutaj to dopiero zaczyna się wszystko tak odradzać, tak rosnąć, tak kwitnąć. Zupełnie nowa energia, piękna energia i początek takiego nowego etapu w życiu. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.